Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na miejsce pustynne osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich uprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum i zdjęła go litość nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać. Oto słowo Pańskie. Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Jest taka legenda o świętym Janie Apostole, jak to go podpatrywał pewnego razu myśliwy, taki z łukiem. Podpatrywał go, jak święty Jan odpoczywał. Siedział sobie pod drzewem, odpoczywał. W pewnym momencie zaczął przylatywać do niego taki mały ptaszek, przylatywać, odlatywać. Święty Jan zaczął się za jakiś czas razem z nim bawić. I wtedy podchodzi do niego ten oburzony myśliwy. Mówi: jak to? Kto to widział, żeby taki święty apostoł, taki głosiciel Ewangelii tak tracił czas na zabawy z jakim tam ptaszkiem? Na co święty Jan do niego mówi: słuchaj, czy twój łuk jest zawsze napięty? On mówi: no nie, no tylko wtedy, kiedy biorę strzałę, kiedy chcę coś upolować, wtedy napinam łuk. On mówi: no właśnie, a dlaczego? No bo w przeciwnym razie straciłby tą swoją siłę, to swoje napięcie. I wtedy święty Jan do niego mówi: widzisz, ze mną jest podobnie. Od czasu do czasu muszę znajdować właśnie chwilę na odpoczynek, żeby odreagować od ciężaru pracy, od różnych trosk, po prostu, żeby miał siłę do następnego działania. Zobaczcie, kochani, przed tygodniem Pan Jezus swoich uczniów posyłał na dzieło ewangelizacyjne, na głoszenie Ewangelii, na dawanie o nim świadectwa, a dzisiaj oni przychodzą i dzielą się swoimi dokonaniami. Opowiadają Jezusowi o wszystkim, co czego dokonali. I wtedy Pan Jezus wysyła ich na odpoczynek. Dlaczego to robi? No przede wszystkim z troski o tych ludzi. Zresztą na kartach Pisma Świętego bardzo dużo jest tej troski Pana Boga o człowieka. Nawet dzisiaj prorok Jeremiasz mówi, jak to Bóg się zatroszczy o swój lud, bo pojawili się pasterze Izraela, uczeni w Piśmie, którzy nie chcieli paść Izraela, nie chcieli ludu izraelskiego potraktować jako swoje owce, zaniedbywali ich. I Pan Jezus mówi, przyjdzie taki moment, że sam Bóg stanie się pasterzem dla tej cennej resztki Izraela. No i tak się faktycznie stało, kiedy Pan Jezus przyszedł na ziemię, kiedy głosił Ewangelię, zatroszczył się o lud. Także widzicie, te dzisiejsze słowa wynikają z troski o apostołów, o to, żeby oni mogli odpocząć i nabrać sił do dalszego dzieła ewangelizacyjnego. Ale to jest też wskazanie bardzo cenne i ważne dla nas, którzy słuchamy tego Słowa Bożego, bo wypoczynek nie jest tylko luksusem dla bogatych, ale konieczną potrzebą dla każdego człowieka. Nieważne, czy jesteś dobrze usytuowany, czy gorzej, musisz od czasu do czasu pozwolić sobie na odpoczynek. Praca i troski dnia codziennego czasami muszą właśnie ustąpić miejsca odpoczynkowi, no bo człowiek to nie maszyna, a zresztą i maszynę od czasu do czasu trzeba konserwować. No właśnie, żeby nie było w naszym życiu takich sytuacji, jak jeden pan się przyjmował do nowej pracy i pyta go kierownik, który go zatrudniał, ile ma lat? On mówi, no 30. A ile ma doświadczenia w zawodzie? On mówi 35. Jak to możliwe? Pyta go kierownik. No po prostu nadgodziny. To właśnie, żeby się nie okazało, że jak policzymy czy popatrzymy na nasze życie, to więcej będzie właśnie pracy niż lat życia. Także w ogóle w naszym życiu nie było czasu na odpoczynek. Odpoczynek nie jest wynalazkiem ani socjalizmu, ani kapitalizmu, ale jest wymysłem samego Pana Boga. Chociaż prawdą jest, że niektóre systemy polityczne, gospodarcze, społeczne Pana Boga bardzo chętnie naśladują, bo bardzo często nie są w stanie sami nic oryginalnego wymyśleć, bo są najczęściej właśnie takimi nieroztropnymi i wtedy właśnie kopiują to, co już wcześniej Pan Bóg wymyślił, to, co już Kościół wcześniej wprowadził. Może ktoś z Was pamięta, starsi ludzie, jak za czasów komunizmu w Polsce, w USC zdarzała się taka uroczystość nadania imienia.
Szło się z dzieckiem, oczywiście nie wyszliście z dzieckiem, jasna sprawa, ale szło się z dzieckiem do Urzędu Stanu Cywilnego i tam się właśnie to dziecko zapisywało, było uroczystość taka, uroczysta właśnie nadania imienia. Owszem, było też jeszcze obok rodziców towarzyszyło dwóch honorowych opiekunów. No i wypisz, wymaluj, była to kopia przecież naszego Chrztu Świętego, kiedy rodzice przynoszą dziecko do kościoła, aby je ochrzcić i rodzicom towarzyszą właśnie chrzestni. Także widzicie, nic szczególnego nie byli w stanie wymyśleć. Zresztą dzisiaj wśród liberałów wcale nie jest lepiej, bo gdybyśmy, ja już prześledziłem internet, zdążyłem prześledzić internet i znalazłem, że są takie gminy w Polsce, gdzie również dzisiaj się odbywa w USC taka uroczystość nadania imienia. Także też można dzisiaj coś takiego sobie zrobić, ale oczywiście jest to kopia, odwzorowanie Chrztu Świętego. Zresztą oni też odwzorowują inne rzeczy, sami widzicie, czy cała kwestia tworzenia tak zwanych rodzin, czy tak zwanych małżeństw. Oczywiście nie są oryginalni, nie są odkrywczy, no nie są jakoś tak mądrzy, nie potrafią pójść z postępem, tylko w zasadzie kopiują to, co żeśmy my w Kościele przy Panu Jezusie już dawno odkryli i dawno zrobili. Także wynalazek, odpoczynek nie jest wynalazkiem jakiegoś tam systemu, tylko jest wynalazkiem samego Pana Boga, bo jak sięgniemy do Księgi Rodzaju, to znajdziemy tam hymn o stworzeniu. Jak to Bóg w ciągu tak zwanych 7 dni stwarzał świat i 7 dnia dał Żydom polecenie, żeby był to dla nich dzień odpoczynku. Tak jak ja odpocząłem, mówi Bóg, po dziele stworzenia, tak wy, Żydzi, Izraelici, macie odpoczywać. I w tym dniu macie sobie znaleźć czas na odpoczynek. Był to oczywiście szabat, sobota, ostatni dzień tygodnia. I tak świętowali Żydzi. Chrześcijanie zaczęli świętować zupełnie inaczej. Oni również zrozumieli, że trzeba świętować, ale zaczęli świętować zupełnie inny dzień. Zaczęli świętować pierwszy dzień po szabacie, bo on stał się dla nich znacznie ważniejszy, bo był dniem zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Pierwszy dzień tygodnia. I wtedy oni zaczęli świętować, dlatego że chcieli Panu Bogu podziękować za dzieło odkupienia, za dzieło zmartwychwstania, za to, że się okazało, że grób jest pusty. I faktycznie takim dniem jest niedziela. Kiedyś Ojciec Święty Jan Paweł II Święty napisał taki list o świętowaniu Dnia Pańskiego niedzieli, gdzie on tak właśnie pięknie wyłuskał i pokazał, czym niedziela dla nas powinna być. I mówi Ojciec Święty, że owszem, niedziela może być dla nas dniem Pana, kiedy będziemy dziękować za dzieło stworzenia, no bo jednak Jest to pierwszy dzień tygodnia, więc początek dzieła stwórczego według Pana Boga, kiedy Bóg zaczął stwarzać ten świat. Niedziela też powinna być dniem Chrystusa, gdzie będziemy dziękować za dzieło odkupienia, czyli za dzieło zmartwychwstania, za to, że Chrystus wyszedł z tego grobu, że ten grób jest pusty. W niedzielę również powinniśmy uczynić dniem Kościoła, kiedy zgromadzimy się szczególnie na celebracji Eucharystii, bo to od początku był szczególny dzień, kiedy pierwsi wyznawcy Chrystusa gromadzili się na Eucharystii, właśnie niedziela, gdzie się Kościół szczególnie ujawnia, uzewnętrznia. Zobaczcie, wszyscy jesteśmy Kościołem, tworzymy Kościół i pięknie ten Kościół w tej chwili pokazujemy, będąc obecni na tej wspólnej modlitwie. Jesteśmy tą cząstką Kościoła powszechnego. Łączymy się tutaj z papieżem, łączymy się z naszym biskupem, łączymy się z wszystkimi wyznawcami Chrystusa. Nie jesteśmy jakąś enklawą, jakimś zamkniętym zgromadzeniem, nieotwartym na kogoś innego, tak? Jakąś sektą. Nie. Jesteśmy Kościołem, tworzymy Kościół, jesteśmy cząstką Kościoła. Tu się objawia cały Kościół. Tu się sprawuje prawdziwa Eucharystia, więc to jest właśnie Dzień Pański, niedziela, Dzień Kościoła. Ale niedziela ma być też dniem człowieka, czyli ma być czas na odpoczynek, ma być czas na radość, ma być czas na solidarność, to znaczy, że jeden drugiego odwiedzi. Można odwiedzić w tym dniu na przykład chorą babcię i docenić to, że na przykład przepisała to mieszkanie i dobrze ją od czasu do czasu właśnie spotkać i zobaczyć, jak żyje i jej tam w czymś pomóc. Więc to jest właśnie, to wszystko należy zrealizować w niedzielę, w Dzień Pański. No i w końcu niedziela będzie dniem wszystkich dni. Czyli wiemy, że niedziela zapowiada to, co nas czeka po śmierci. Tak jak my tutaj świętujemy liturgię, tak zakładamy, że po śmierci w niebie będziemy świętować liturgię razem z Jezusem, więc jednocześnie ta niedziela staje się dla nas dniem wszystkich dni i my się przygotowujemy na to, co przed nami. Dlatego widzicie, ludzie, którzy nie potrafią świętować niedzieli, no to pewnie będzie im niezwykle trudno w niebie się odnaleźć, będą niezwykle zagubieni, dlatego trzeba się uczyć świętowania niedzieli już tutaj, dzisiaj, będąc na ziemi. Zresztą zobaczcie, ile musi być takiej perfidii, takiego troszeczkę szataństwa, aby szukać środków czasami zastępczych, by właśnie w niedzielę nie świętować, tak? Szukanie takich luk w prawie, żeby otwierać wielkie markety. Oczywiście nie wszyscy muszą świętować, tak? Bo to nie jest oczywiście nakaz, ale można na przykład wziąć pod uwagę, że nawet jeśli ci ludzie, którzy pracują w marketach, wcale nie chcą świętować w wymiarze religijnym, to można im chociażby umożliwić świętowanie w wymiarze rodzinnym, tak? Żeby oni mieli czas na budowanie normalnych więzi, podstawowych więzi z dzieckiem, z mężem, z żoną, z rodziną, z bliskimi, żeby oni żyli właśnie jak ludzie, a nie jak zwierzęta, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak trzeba. I właśnie dobrze by było, żeby taki czas na wypoczynek w ten dzień znaleźć. Gdy mówimy o tym właśnie, o niedzieli, o tygodniu, to warto też przeanalizować nazwę końca tygodnia, bo bardzo często w naszym chrześcijańskim rozumieniu już się zapisało określenie weekend i my go też używamy, ale właśnie czasami go używamy niezgodnie z naszą nomenklaturą, niezgodnie z naszym postrzeganiem tygodnia, bo przecież dla nas chrześcijan weekendem nie będzie już niedziela. Dla nas weekendem będzie piątek po południu, będzie sobota, ale niedziela będzie dla nas nowym otwarciem. My zupełnie inaczej jak poganie się zachowujemy. Poganie może od porannej poniedziałkowej kawy, od pierwszego pójścia do pracy zaczynają tydzień. My zaczynamy ten tydzień zupełnie inaczej. My zaczynamy go od porannej modlitwy w niedzielę, od pójścia na Eucharystię w niedzielę, od świętowania właśnie, oddania czci, rozpoczynamy oddając cześć Panu Bogu, gromadząc się na Eucharystii, budując wzajemne relacje rodzinne. To jest dla nas nowe otwarcie, otwarcie nowego tygodnia, kiedy przychodzimy i prosimy Pana Boga, daj nam siłę, żebyśmy znowu do kolejnego tam powiedzmy piątku sobie potrafili dożyć. Także to jest właśnie takie mentalne przejście, żebyśmy nie szli za logiką nam obcą, prawda? Żebyśmy nie mówili nigdy na niedzielę weekend, tylko żebyśmy zawsze na niedzielę mówili pierwszy dzień tygodnia. Niedziela dla całego tygodnia jest tym, czym jest urlop dla całego roku. Zobaczcie, Chrystus nie chce, żebyśmy się zabijali pracą, bo przecież tak jak lenistwo jest grzechem, tak również i przesadna praca będzie grzechem, tak? Bo przecież, no, gdzie byśmy ten grzech umiejscowili? No pewnie byśmy go umiejscowili w piątym przykazaniu, w przykazaniu nie zabijaj. Troska o własne zdrowie, troska o własne życie, o to zdrowie fizyczne, to zdrowie psychiczne. Także to jest niezwykle ważne i Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii chce, żebyśmy sobie o tym przypomnieli, czy to sobie uświadomili. I można by zapytać, jak korzystać z tego odpoczynku? No oczywiście po chrześcijańsku, oczywiście godnie, żeby ten wypoczynek nas nie zniszczył, żeby nie zniszczył naszego ducha, żeby nie naruszył naszej moralności, żeby nas nie pozbawił energii, tak? Bo niektórzy po dniu wolnym są bardziej zmęczeni, jak byli przed dniem wolnym. To znaczy, że źle korzystają z tego daru czasu wolnego. Pamiętacie historię króla Dawida, który właśnie źle wykorzystał czas wolny. W ogóle go nie zaplanował tego czasu wolnego i się to dla niego właśnie źle skończyło. Kto nie pamięta, to niech sobie właśnie sięgnie do Starego Testamentu i przeczyta historię króla Dawida i Batszeby.
Oczywiście czas wolny to nie powinien być taką rozrywką, która będzie dla nas zgubna pod względem moralnym. Zobaczcie, trzeba to młodym ludziom też uświadamiać, dzieciakom, że siedzenie przy komputerze cały Boży dzień nie będzie do końca najlepszym odpoczynkiem, że siedzenie przy smartfonie przez cały Boży dzień też nie będzie dobrze wykorzystanym czasem wolnym, że na przykład siedzenie jak dwie kwoki na grzędzie przed blokiem i oplotkowanie wszystkich, kogo się da, również nie będzie dobrym spędzeniem czasu wolnego. Na przykład picie, tak, przez cały urlop też nie będzie dobrym spędzeniem czasu wolnego. Kolega wrócił z urlopu, drugi kolega w pracy go pyta, mówi, słuchaj, byłeś nad morzem, tak? Byłem nad morzem na urlopie. No i powiedz mi, jaka była woda, ciepła czy zimna? Mówi, a wiesz, wody to ja nie piłem, prawda? Więc właśnie tak niektórzy jadą na urlop i zupełnie inaczej go spędzają. Wiecie, my się możemy z nich trochę pośmiać, ale tak naprawdę oni są biedni, bo oni nie potrafią wykorzystać czasu wolnego w taki sposób, który by im się jakoś przysłużył do ich życia, no właśnie, duchowego. Więc to jest prawdą, że czasami ludzie spędzają czas wolny tak, jakby tego Pana Boga nie było. Ja pamiętam, byłem w Ciechocinku i tam zobaczyłem taką panią. Idzie z kulami, z laskami, ledwie się kobieta zbliżyła do takiego okienka, gdzie było planowanie zabiegów. No i tam jej rozplanowali te zabiegi, część do południa, część po południu. Ona tam zrobiła awanturę, mówi, nie, ja jestem słaba kobieta, ja ledwie z tymi laskami chodzę, ja muszę mieć wszystko do południa, już po południu nie mogę mieć żadnego zabiegu. Ja potem wieczorem spaceruję, patrzę, tam jakiś dancing, potańcówka, babcia laski odrzucone i tańcuje wśród panów, no nie? I wieczorkiem już miała zupełnie dużo sił, żeby właśnie potańcować. Także widzicie, nie zawsze my korzystamy z tego daru wypoczynku, tak jak żeśmy powinni korzystać. Czasami właśnie są zaniedbania w mszy świętej, w modlitwie, w życiu sakramentalnym i wracasz po tym urlopie i jesteś właśnie gorzej zmęczony jak przed urlopem. Straciłeś nie tylko pieniądze, ale straciłeś także pracę, którą włożyłeś przez cały rok w swoje życie duchowe. Dlatego mówię to właśnie w tym czasie, gdy planujemy wakacje, gdy przeżywamy wakacje, gdy spędzamy jakieś urlopy, aby one również były owocne dla naszego życia duchowego, bo chrześcijaninem jesteśmy zawsze i wszędzie. Jesteśmy w domu, poza domem, przy żonie, z dala od żony, przy dzieciach, przy rodzicach, z dala. Wszędzie jesteśmy chrześcijanami, więc trzeba ten czas wolny bardzo dobrze i owocnie planować. Zwłaszcza wtedy musimy o tym pamiętać, gdy usłyszymy słowa Pana Jezusa. Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Amen.